Cześć, witajcie, znowu jestem w Adelinie, niedaleko Wyszkowa i pamiętacie, byłem tutaj ostatnio w trakcie mojej wizyty. Dopiero co była wylana wlewka z agregatu Mixokret, więc nie mogłem wejść do wnętrz. Dzisiaj już się trochę tutaj zaczęło dziać, nawet nie trochę, i skupię się na pokazaniu Wam, co właściwie zostało zrobione i co jest robione aktualnie, ale też wybiorę się na drugi plac budowy nieopodal, żeby pokazać Wam, w zasadzie zrelacjonować to, co dzieje się i tam. Myślę, że dzisiejszy odcinek będzie ciekawy. Zacznę od tej elewacji. Jak widzicie, dom będzie pokryty nie styropianem ryflowanym, a wełną mineralną. Czasami niektórzy nasi widzowie mają uwagi do styropianu ryflowanego. Już niejednokrotnie wypowiadałem się na ten temat, mówiłem dlaczego nie warto mieć tych obaw. Pokazywałem Wam zresztą, jak działa ten styropian ryflowany, a nawet to, jak go przygotowujemy we własnym zakładzie. Na takie pokrycie nie tyle zdecydował się inwestor, co takie były wymagania dla działki, na której budowany jest dom. Czyli inwestor zakładał standardowe ocieplenie, a niespodzianka nastąpiła w urzędzie, kiedy powiedziano mu, że nie może być, ponieważ za blisko jest ściana lasu. Rzeczywiście jest jakieś 50 metrów do najbliższych drzew i czy jest to las, rzecz dyskusyjna, ale wełna mineralna jest też bardzo dobrym rozwiązaniem. Chcę Wam przez to powiedzieć, że my nie robimy jakichś ograniczeń. Jeżeli ktoś sobie zażyczy wełnę mineralną na domu, zrobimy mu wełnę mineralną zamiast styropianu. Styropian ma też oczywiście takie swoje zalety, że jest trochę tańszy, a jak wychodzi z naszej przygotowalni, wykonane są w nim ryfle i absolutnie nie ma czego się obawiać. Mam tutaj na myśli zawilgocenie wewnętrznej struktury ściany, ponieważ ściana z takim styropianem jest wentylowana. No i teraz kilka uwag na temat samego montażu wełny mineralnej czy to styropianu. Często na domach murowanych klei się go i to jest jak najbardziej logiczne, czy też wełnę. Natomiast w przypadku domów szkieletowych są dwa czynniki, które powodują, że się nie klei. Po pierwsze, kim łatwo jest montować arkusze wełny mineralnej czy to styropianu przy pomocy wkrętów i kołnierzy, ponieważ pod spodem znajduje się płyta OSB i to jest jedno, aczkolwiek jest to mniej ważne w porównaniu do tego, że pod spodem znajduje się wiatroizolacja i to wyklucza jakiekolwiek wykorzystanie kleju na jej warstwie, ponieważ klej zamknąłby pory tej wiatroizolacji i ona by nie działała, a musi. A po co musi? Po to, żeby oddawać ewentualną wilgoć z wnętrza ściany i nie wpuszczać wilgoci z zewnątrz, która może się dostać do takiej ściany, jeżeli nie ma odpowiedniej zapory wraz z wiatrem. Okej, tak to wygląda.
Nawet jak widzicie, niepotrzebny jest tu żaden stelaż. Wystarczy listwa startowa, aluminiowa, ona wyznacza początek takiej termoizolacji. Tu poniżej zostanie jeszcze wykonana zapora termoizolacyjna ze styroduru i pokryta będzie mozaiką, czyli rodzajem warstwy tynkowej o większej wytrzymałości mechanicznej, twardszej, bo tutaj ta część fundamentu, tak, czyli dokładniej mówiąc ścianki, jest bardziej narażona na uderzenia, powiedzmy kosiarka pracuje, można niechcący zrobić krzywdę, dlatego trzeba zrobić tutaj porządniejszą warstwę tynkową. Mamy już zamontowane okna oraz drzwi tarasowe, jak zwykle firma Drutex, dwukomorowe, czyli czteroszybowe. Przejdę z drugiej strony i pokażę Wam elewację tylną, a raczej jej fragment, a tutaj mamy kolejne okno i za chwilkę pokażę Wam też drzwi tarasowe, drzwi przesuwne. Tak to wygląda. Taśma Rotoblaas, znacie ją, między innymi z filmu o tym, jak wygląda oprawa hydroizolacyjna i termoizolacyjna okien w domach szkieletowych Top Bud. Ważna rzecz, często wykorzystywana przez nas. Ona ma atest Instytutu Passive House i to jest taśma dwustronnie klejąca. Między innymi zabezpieczamy ją w takich miejscach wiatroizolacji. No też służy nam do zabezpieczenia otworów okiennych, dokładniej mówiąc szczelin. Tutaj finalnie zostanie nałożona, tak jak na filmie, który widzieliście wcześniej, na krawędź glifu otworu okiennego. Zwróćcie też uwagę, że wklejamy listwę APU po to, żeby podtrzymywała, może nie tyle podtrzymywała, ale żeby było później podczas prac tynkarskich łatwiej wykończyć glif okienny, który powstanie tutaj wokół tych okien. To są takie niby drobne szczegóły, ale jakże istotne. Raz dla bezpieczeństwa przeciwwilgociowego takiej ściany, żeby tam się nic nie wdzierało, a dwa dla estetyki, po prostu dla estetyki. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Słuchajcie, zdarzają się takie przypadki, mam nadzieję, że będzie widać. Tutaj na ramie okiennej jest skaza, trochę pod światło. O, widzicie? Tutaj w tym miejscu. No i co w takiej sytuacji? No nie będziemy w ogóle montować klientom tego okna. Zostanie wymieniona rama, wprawione nowe szyby. Znaczy szyby zapewne z tego zestawu, ale rama zostanie wymieniona i no nie robimy takiej fuszerki, że to przejdzie. Generalnie po co ma być potem nieprzyjemny. Działamy zawczasu. Ok, idę do środka, słuchajcie, tutaj nie ma co za bardzo jeszcze pokazywać. Nie ma jeszcze warstw ściennych, jest goły szkielet, dlatego pokażę Wam jedną rzecz, mianowicie taką jak Rury instalacji nawiewnej pompy ciepła. Dzięki temu, że odsłonięty jest strop, w końcu mogę Wam pokazać, jak wygląda w przypadku takiej instalacji nawiewnej. Może będzie nieco prześwitywać przez folię. Przede wszystkim od spodu widać belki stropowe, pomiędzy którymi znajduje się 20 cm wełny mineralnej i to wszystko od spodu jest pokryte paroizolacją. Dopiero potem jest zastosowany ruszt. Łaty główne idą po ścianach, od razu są do tego zastosowane profile aluminiowe w kształcie litery L, które będą pomagać przy montażu płyty karton gips, a powyżej jest właśnie ruszt. Ruszt z łat 5 na 2,5, żeby zapewnić odpowiednią wytrzymałość, tak, żeby ten ruszt był stabilny. Dodatkowo wykorzystujemy specjalne taśmy blaszane i one dodatkowo podtrzymują jeszcze taką konstrukcję. I tam dopiero znajduje się miejsce na rury. I rozpiętość tych łat w ruszcie wyznacza taka puszka nawiewna, która finalnie zostanie wykończona kratką wentylacyjną i w każdym pomieszczeniu taka puszka będzie się docelowo znajdować. Do nawiewów wykorzystujemy rury w specjalnej izolacji. Są to rury o średnicy 35 cm. W takim gąszczu rur wykonane są nie tylko kratki nawiewne, ale też tak zwane powroty. Te wszystkie rury to skomplikowany system, ponieważ przez część z nich następuje nawiew, a przez część wciąganie tego powietrza, które już wcześniej zostało nawiane do pomieszczeń. Tędy powietrze jest zasysane z powrotem do obiegu, a taką jest z powrotem wtłaczane do pomieszczeń. To wszystko łączy się potem w kolektorze pompy ciepła. No i co? Taka pompa nie tylko ogrzewa dom, ale też rotuje powietrzem, przez co temperatury się w pomieszczeniach wyrównują, czy też niweluje się różnica tych temperatur. Natomiast co ważne, to też jest sposób na odzyskiwanie tego ciepła. Tutaj będzie oczywiście jeszcze rekuperator. Stosujemy rekuperatory firmy Vallox, więc odzysk tego ciepła będzie sięgać nawet 92%. Pokazywałem na filmie o rekuperatorze w moim domu, jak to wygląda w praktyce, jaka temperatura jest na zewnątrz, jaka jest wtłaczana, jaka jest średnia dzięki wymiennikowi ciepła. No i przytaczałem, zdaje się, nawet jakieś dane, jak dzięki temu się oszczędza finansowo. No i tak, to będzie pomieszczenie techniczne. Tam w tle kolega przygotowuje zaporę paroizolacyjną, tak zwaną opóźniacz pary wodnej, albo jeszcze paroizolację. Widzicie, wszystko jest takerem zszywane, potem pokrywane będzie jeszcze taśmami w miejscach, w których te zszywki się znajdują. Stąd ten gąszcz rur nad tym pomieszczeniem, bo tu będzie się właśnie znajdować kolektor.
Na razie, tak jak Wam mówiłem, nie będę się skupiał na opisywaniu co, gdzie. Pokażę Wam antresolę i też może ujęcie z góry, żeby mieć już jakieś w miarę wyobrażenie, jak to finalnie będzie się prezentować. Dobrze, więc wchodzę po drabince na poddasze użytkowe. Okej, jestem na poddaszu użytkowym. To też będzie łazienka. Antresola. Niekiepskie jest to poddasze, będzie naprawdę przytulne. Widzę już oczyma wyobraźni efekt końcowy. Tu jakieś pomieszczenie, nie wiem czemu będzie służyć. No i tak, to trochę podobnie jak w moim domu, taka kładka i widok z góry na dół. I tu będzie jeszcze jedno spore pomieszczenie, które może być jakąś pracownią albo sypialnią, czemu nie. I kratka nawiewna systemu pompy ciepła znajdować się będzie tutaj. Akurat w tym przypadku, no fajny ten dom, taki oryginalny bym powiedział. Idziemy dalej. I tam mamy pierwsze pomieszczenie, jakie wam pokazywałem. Prześwit schodowy nieduży. Trochę mi się kojarzy, takie wąskie prześwity schodowe, trochę mi się kojarzą z zabudową, jak w Holandii, w Wielkiej Brytanii, gdzie jest dosyć wąsko. No, teraz to nie jest problem, bo kupuje się meble często w pudełkach i montuje się je później samodzielnie. Jadę dalej na kolejną budowę. Dotarłem na miejsce, jestem 6-7 km od poprzedniej budowy i za chwilkę pokażę Wam, co tu się dzieje. Już na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć, że tu też jest wełna mineralna, bo tutaj też w pobliżu jest sporo drzew. No, takie przepisy i tak robimy. Jeszcze spójrzmy na tę elewację. Słuchajcie, no wełna też, jeżeli już chodzi o obróbkę warstwową, ma większe wymagania. Tutaj niestety trzeba wykorzystać wiele więcej kleju i też w dwóch warstwach po to, żeby ten podkład był równy i finalnie efekt tynkowania był idealny. Stąd no, trzeba się troszeczkę więcej postarać. Natomiast z tamtej strony już mamy tę warstwę gotową, przygotowaną do prac tynkarskich. Jest wklejona siatka. Już są wstawione nawet parapety. Pokażę Wam, spróbuję w powiększeniu zaprezentować, jak to będzie wyglądać. O, tutaj widzicie no, wzgórek trochę taki z tej zaprawy. To wszystko zostanie dokładnie przytarte jeszcze przed robotami tynkarskimi. Dlaczego tak jest? Ponieważ wprawiany był parapet, tak jak mówiłem, a finalną obróbkę, docieranie to już na koniec i przed tynkowaniem. Przejdźmy sobie dalej. Tu mamy zasilanie powietrzem wkładu kominkowego. Ładnie to zostanie wszystko później jeszcze obrobione i wstawimy kratkę.
I idziemy dalej. Parapet. Okno typu fix. Sam jestem ciekaw, jak to w środku wygląda. Tutaj jestem w tej chwili pod tarasem. Dwa razy fix. Duży fix z prawej i z lewej strony kadru, a po środku drzwi wyjściowe. Tutaj ciekawa rzecz, że inwestor nie zdecydował się na jakieś duże drzwi przesuwne bądź uchylne, a tylko takie. Ale na pewno takie wąskie drzwi są bardzo wygodne, są po prostu dużo lżejsze. Aczkolwiek i te szersze drzwi mają mechanizm otwarcia tak dobrze zrobiony, że nie jest to wysiłek. Moje dzieci sobie radzą. Jest młodszy syn ma niecałe 7 lat i zwyczajnie bez problemu sobie otwiera. I tak mamy aneks kuchenny, jak zwykle, podniesiony salon. Wykończona już jest praktycznie cała powłoka. Mówię o suchej zabudowie. Płyta zielona oczywiście. Płyta o podwyższonej odporności na wilgoć. I spójrzmy, aneks kuchenny. Tutaj dodatkowa taka sypialnia czy gabinet, tak jak mówiłem wam ostatnio. Ciekawa rzecz, że przechodzi się przez cały dom, żeby trafić w to miejsce. Spiżarnia, powiedziałbym, że bardzo duża, jak winiarza w jakiejś winnicy albo u producenta bourbonu. No i salon. Salon kompaktowy, ale będzie wygodny, bo ma kwadratowy kształt. Jest też miejsce na kominek z tej strony. Oczywiście z kolei tutaj czerwona płyta o podwyższonej odporności na wysokie temperatury i wszystko wyekranowane. Tam może pamiętacie, mówiłem wam, że jeszcze między tą płytą a konstrukcją jest dylatacja po to, żeby uniknąć przenoszenia wysokich temperatur na drewniany szkielet. Co mi się podoba w tym wnętrzu i się rzuca w oczy od razu, to bardzo szeroki hol. Idziemy po kolejnych pomieszczeniach. Wiatrołap. Czerwone drzwi. Drugie takie, które widzę w domach szkieletowych Top Bud. Fajnie to wygląda. Coraz bardziej dostrzegam, że jest taka tendencja do montażu drzwi. Nie szarych, nie białych, ale właśnie w różnych kolorach. Też mówiłem wam przy okazji wizyty w Górnej Wsi, jak pokazywałem dom w stanie deweloperskim zamkniętym Top Bud, że tam też będą drzwi w takim pastelowym kolorze, jakiejś pochodnej niebieskiego czy zielonego. Tu będziemy mieli bardzo dużą garderobę. Przejdźmy dalej. Jeszcze tych wnętrz wam nie pokazuję tak docelowo, bo ja tutaj przyjadę, kiedy będzie więcej widać i wtedy pojawią się metraże, ale tak sobie przeglądam. Tu będzie łazienka z WC, z tego co widzę, tak, WC, umywalka i tu będzie prysznic. Idziemy dalej, pomieszczenie kolegów. Kolejna sypialnia, też spora, fajna. Idziemy i tutaj będzie następne pomieszczenie.
Pomieszczenie techniczne już z tego co widzę. Tu będzie prysznic, czyli kolejny taki dom, gdzie pomieszczenie techniczne będzie mieć prysznic. I następna sypialnia. Na jakim etapie tutaj, słuchajcie, jesteśmy? W tym momencie jest wykonana całość suchej zabudowy, więc płytę należy zaszpachlować. Łączenia płyt oczywiście. Wklejamy tutaj bandaż, tak zwaną siatkę, która łączy, zespaja te elementy, więc nie widać tych połączeń zupełnie. Szpachlujemy też oczywiście wkręty, miejsca po punktach montażowych. To wszystko zostanie nie tylko zaszpachlowane, ale też potem dlatego ten halogen zostanie wygładzone do równego, więc powierzchnia będzie po prostu idealnie równa w chwili, kiedy nasi ludzie opuszczą ten dom w stanie deweloperskim zamkniętym. Oczywiście możemy wykonać całkowitą sztablaturę. Pokazywałem Wam też dom, w którym taki zabieg wykonaliśmy. Tutaj chciałem zwrócić Waszą uwagę, wejdę na taki stołek, który tutaj mam, na jedną rzecz. Mam nadzieję, że się nie połamie. Zobaczcie, krawędzie płyt są frezowane, bo ta płyta została przycięta, więc nie ma fabrycznej końcówki, a fabryczna końcówka jest spłaszczona ku końcowi. Stąd, gdyby pozostawić taką równą krawędź bez frezowania, weszłoby zbyt mało zaprawy w takie miejsce i połączenie by było nietrwałe, niestabilne, szybko by popękało. Więc poza bandażem trzeba sfrezować taką krawędź, aby, jak to mówią nasi koledzy, weszło weń więcej towaru. Tutaj widzicie, może jak pod światło to zrobię, takie wgłębienie fabryczne i tutaj jest ok. Natomiast zobaczcie, że ten arkusz płyty to jest mniej więcej jej połowa, więc po przycięciu należało przeprowadzić taki zabieg. No i to samo zobaczycie we wszystkich innych miejscach, gdzie doszło do takiej sytuacji, że trzeba było zamontować niepełny arkusz płyty. No i co jeszcze? Zwróćcie uwagę, że tak samo sfrezowane są wszystkie krawędzie pod skosem. To też po to, bo to miejsce jest również bardzo newralgiczne, żeby weszło więcej zaprawy szpachlowej i później wszystko to łatwiej było wygładzić. To właśnie takie szczegóły składają się na jakość domu, na to, że taki dom później nie będzie pękać, nie będzie denerwować właściciela niedociągnięciami. To wszystko jest dobrze przemyślane. Jest wynikiem wiedzy i doświadczeń ludzi, którzy robią to 30 lat.
Słuchajcie, istotna rzecz, której jeszcze Wam nie pokazałem. Ona nie miała miejsca w poprzednim domu, ale w tym już jest to wykonane. Zawsze w miejscach, gdzie będą drzwi, dodatkowo należy wykonać taką obróbkę blacharską. Tutaj będzie wykonane zapewne jakieś podejście w stylu kostka na suchym betonie, a może jakiś wylany cokół betonowy i płyty gresowe. No i trzeba po prostu je odciąć od samej konstrukcji domu. To będzie owszem i dylatacja, można też dać piankę dylatacyjną, żeby było tak super tip-top już później, jak ktoś będzie wykonywać to podejście pod drzwi główne, ale blacha dodatkowo chroni. Tu jest próg, próg jest drewniany, więc należy to zabezpieczyć. Ja na przykład w swoim domu, zanim wykonałem stopnie i podest, nazwijmy to posadzkę przed wejściem, jeszcze po całej długości, po obrysie, tam gdzie ten element będzie dotykał do ścianki fundamentowej, dałem grubą folię budowlaną. No i dla jasności taka sama sytuacja jest w oknach jak te typu fix, których dolna rama znajdować się będzie tuż przy posadzce tarasowej. Widzicie, też jest tutaj obróbka. To samo jest w drzwiach tarasowych. No i w tym przypadku też w drugim oknie fix, które widzicie tutaj. No, są pewne elementy, których z racji na bezpieczeństwo takiej konstrukcji drewnianej nie należy pominąć. Tutaj również progi są drewniane. Oczywiście tam są inne zabezpieczenia. Sama konstrukcja od spodu jest odizolowana przeciwwilgociowo, jak sami wiecie, bo pokazywałem wam nieraz podwalinę ściany i to, jak jest zabezpieczona od spodu, belka podwalinowa. No ale musimy też uwzględnić, że przy oknach są większe różnice temperatur na zewnątrz i w środku i zabezpieczyć dodatkowo taką blachą. Zresztą tutaj też, tak jak mówię, warto będzie wywinąć folię po obrysie tego tarasu przy ścianach i dopiero układać kostkę, czy płytę, czy kleić płytki gresowe. Wtedy to będzie zrobione zgodnie ze sztuką. Słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Niedługo zapewne spotkamy się w Michałowicach, w tym dużym domu. Czekam tylko na sygnał od inwestorki, bo chciałbym wam pokazać jakby pełnowartościowy wygląd wnętrz tamtego budynku i jestem umówiony, że jak tylko to się stanie, jadę tam filmować. W międzyczasie zapewne pokażę wam jeszcze jakąś budowę. Postaram się wybrać taką inwestycję, której jeszcze nie widzieliście. To pozdrawiam was i cześć!